Według wszelkich dostępnych obliczeń, analiz, koszt ogrzewania, zwłaszcza w przypadku domu jednorodzinnego, może sięgnąć nawet do siedemdziesięciu procent wszystkich kosztów eksploatacji, czyli to jest ewidentnie ta pozycja, na którą powinniśmy zwrócić naj-, naj-, największą uwagę.
Od czego zależy ten koszt mieszkań?
Przede wszystkim od jakości, w jaki sposób ten budynek został wybudowany. E, oczywiście na tą ogólnie pojętą jakość energetyczną składa się bardzo wiele elementów, natomiast, e, kluczowymi są na pewno sprawa izolacyjności przegród tego budynku, jakości stolarki, e, sprawności zastosowanego systemu ogrzewania, ale również, co jest bardzo ważne, e, w jaki sposób ten budynek jest ogrzewany, jakim medium. To dotyczy oczywiście głównie domów jednorodzinnych, gdzie istnieje jakaś możliwość wyboru medium grzewczego. Jeżeli popatrzymy na budynki chociażby z lat sześćdziesiątych czy, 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 czy pięćdziesiątych, one są słabe energetycznie, można tak potocznie to określić. Na pewno osiągalne są rozwiązania techniczne i to techniczne dostępne powszechnie, to nie są żadne wyrafinowane technologie, które są w stanie zredukować rachunek za, za ogrzewanie o pięćdziesiąt procent. To jest duża różnica i to można zrobić, tak jak powiedziałem, powszechnie dostępnymi technologiami. Jeżeli chodzi o możliwość sprawdzenia kosztów ogrzewania, tu jest pewien problem. Mamy co prawda w Polsce system świadectw energetycznych, natomiast niestety nie został on skonstruowany w taki sposób, żeby ułatwić kupującemu podjęcie decyzji. Oczywiście świadectwo energetyczne zawiera pewne parametry, na po-, które, na podstawie których można oszacować koszty ogrzewania, natomiast z jednej strony są one ukryte dosyć głęboko jak gdyby w samym, w samym formularzu świadectwa. Po drugie, no niestety, mm, trzeba mieć świadomość, że jakość świadectw energetycznych nie jest idealna i tak naprawdę patrząc na świadectwo energetyczne, które mamy prawo obejrzeć, decydując się na nabycie domu czy też mieszkania, nie możemy być stuprocentowo przekonani, że znajdziemy tam wiarygodną do końca informację. Szkoda, bo w niektórych krajach ten właśnie system został zaprojektowany w taki sposób, żeby właśnie tą najbardziej kluczową informację udostępnić potencjalnemu nabywcowi. Są wręcz kraje, gdzie szacowane koszty ogrzewania są wprost podawane na świadectwie energetycznym.